Hello, Skipper. Hello, Navigator. Half a minute to go.
Cześć moi drodzy, witajcie, z tej strony ponownie Bomber. Do War Thundera wielkimi krokami zbliża się oczywiście wydarzenie zimowe. Cały event rozpocznie się dwudziestego grudnia od godziny dwunastej i potrwa do dziewiątego stycznia, również godziny dwunastej. Do zdobycia mamy cztery główne nagrody. Late dwieście dziewięćdziesiąt osiem D jest to maszyna premium, niskoerowy samolot i będzie on znajdował się w drzewku francuskim. Następnie mamy pojazd specjalny T osiemdziesiąt U M dwa w drzewku radzieckim. Trzecim z kolei pojazdem, który możemy zdobyć, również jest to pojazd specjalny, jest Tornado I D S. Ostatnim z kolei pojazdem, który będziemy mogli zdobyć, również maszyna specjalna, jest oczywiście okręt U S S Newport News. Jeżeli chodzi o pomniejsze nagrody, to tutaj Gaijin będzie nam dawał możliwość zdobycia dekali. Mamy tutaj pięć dekali. Jeżeli zdobędziemy je wszystkie, to będziemy mogli osiągnąć jeszcze jeden dodatkowy, taki specjalny. Kolejne pomniejsze nagrody, dekoracje, zegar z kukułką dla pojazdów naziemnych i dekoracja młyn świąteczny dla floty. I oczywiście zawsze mamy jakąś możliwość zdobycia ikony profilu. Tym razem nie jest inaczej. Tutaj właśnie wyświetla Wam się trofeum tego eventu. Co musimy zrobić, aby zdobyć te nagrody? Wystarczy, że będziemy regularnie grali i zdobywali czterdzieści tysięcy punktów misji co dwa dni. Czyli jeżeli chcecie zdobyć okręt, musicie w przeciągu dwóch dni osiągnąć czterdzieści tysięcy punktów misji. W zamian otrzymacie gwiazdkę, no i tym sposobem musicie tych gwiazdek uzbierać osiem. Oczywiście dla bardziej wytrwałych, aby ten pojazd sprzedać później na rynku, to musicie dobić aż do dziesięciu gwiazdek. Dziewiąta gwiazdka to kamuflaż do tego specjalnego pojazdu, a dziesiąta gwiazdka to dopiero możliwość sprzedaży na rynku. Jeżeli ktoś oczywiście przeoczy i straci tą możliwość, nie zdobędzie tej gwiazdki, to będzie mógł dokupić sobie tą gwiazdkę za złote orły. Wszystkie zadania są takie same, czyli zawsze musimy zdobywać te czterdzieści tysięcy punktów i zadania resetują się o godzinie dwunastej co dwa dni. Jeżeli chodzi o inne ważne informacje, to oczywiście maszyny, które mogą brać udział w tym evencie, to maszyny ery trzeciej bądź wyższej. Ale jak wszędzie są oczywiście jakieś wyjątki. Jeżeli macie bądź zdobyliście jakieś pojazdy specjalne z różnych innych eventów, będziecie to mogli sprawdzić po opisie na danym pojeździe. Jeżeli jest napisane, że ten pojazd pochodzi z jakiegoś eventu, to jest właśnie ta maszyna specjalna.
którą również będziecie mogli sobie grać w tym evencie. No i oczywiście pamiętajcie o przeliczniku mnożniku punktów. Jeżeli będziecie grali wysokie ery, to w tym momencie tych punktów będziecie musieli zdobyć mniej. A jeżeli będziecie również grali bitwy realistyczne, to tym bardziej ten mnożnik będzie na waszą korzyść. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie najważniejsze informacje z tego eventu. Chciałbym jeszcze wspomnieć o kilku takich prostych poradach, które sprawią, iż będzie wam łatwiej ten cały event zrobić i zdobyć te maszyny, które was interesują. Patrząc z perspektywy poprzednich podobnych eventów, to muszę powiedzieć, że najłatwiej grindowało się marynarkę. Także jeżeli chcecie zdobyć okręt, to bardzo dobrze, bo to będzie najłatwiejsza nagroda, nie licząc oczywiście premki, nagroda specjalna do zdobycia. A sam okręt, z tego co wynika z jego parametrów, będzie naprawdę mega kozakiem i będzie naprawdę miażdżył. Także polecam ym, zdobyć właśnie ten okręt. Dla tych, którzy się jeszcze nie zdecydowali, które drzewko mają iść, czy mają zdobywać pojazdy naziemne, pojazd naziemny, czy pojazdy lotnicze, no to tutaj moja podpowiedź, oczywiście idźcie w drzewko lotnicze. Tornado jest naprawdę świetną maszyną. Okej, ta premka to jest taki zapychacz, no ale lepiej mieć niż nie mieć. No i jeżeli uda wam się zdobyć w tym momencie aż trzy nagrody, czyli premkę, tornado i okręt, to naprawdę dostaniecie dwie świetne maszyny. No i oczywiście premka, która będzie pojazdem bardziej do zabawy. Jeżeli chodzi o czołg, tutaj ja mam troszkę mieszane uczucia, naprawdę będzie brakowało tej termowizji. Aktywna obrona, Drozd, ok, fajnie, no ale brak termowizji to jest jednak dla mnie dużo, dlatego wolę zrezygnować z tego czołgu, iść w okręty, w okręt i w samoloty. To jest oczywiście moje zdanie. Jeżeli wy macie inne i chcecie robić na przykład tylko te T osiemdziesiąt, no to oczywiście to jest wasza, e, wasza decyzja. Ja wam mogę życzyć tylko powodzenia. No i oczywiście zapomniałem wspomnieć, że mamy możliwość zakupienia i zdobycia pewnych skrzynek. Pierwsza to oczywiście lodowa skrzynia, która kosztuje dziesięć tysięcy srebrnych lwów, a klucz do jej otwarcia kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj nie chcę się rozwodzić, po prostu nie kupujcie tego, szkoda wydawać srebrne lwy, i tak nic nie zdobędziecie. Są filmiki z poprzednich eventów, gdzie ludzie wydają dziesiątki milionów srebrnych lwów i efekt jest taki, że dosłownie nie zdobywają nic interesującego. Czasami niektórzy dostają jakieś srebrne lwy, ale jest, są to szczątkowe ilości, także naprawdę nie opłaca się kupować tych skrzynek. No i oczywiście mamy kolejną skrzynkę, tym razem już skrzynka za złote orły i tutaj za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych orłów będziemy mogli dostać taką skrzyneczkę, w której wypaść może już troszkę więcej, bo są tam nagrody gwarantowane Przykładowo będzie tutaj jeden dzień konta premium i sto tysięcy srebrnych lwów w każdej skrzynce. Tutaj możemy jeszcze wylosować inne rzeczy, pojazdy. Szansa na zdobycie jest troszkę większa niż w poprzedniej skrzynce, ale ja osobiście uważam, że no nie opłaca się po prostu. Ale to jest moje zdanie. I to by było już wszystko, moi drodzy. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć!